Witam Was na kolejnej przygodzie. Jest środek tygodnia, dlatego Milenki nie ma ze mną. No, zdalne lekcje. Nie będziemy tutaj Milence przeszkadzać, żeby nie narobiła zaległości. Ja jestem w trakcie urlopu, więc szybki wyskok nad wodę. Jedna nocka, jak mi się uda, to jutro również przyjadę na nockę. No niestety muszę wrócić rano, pozałatwiać kilka ważnych spraw. Ale już od kilku dni nęcę tutaj regularnie kukurydzą oraz pokruszonymi kulkami. Znalazłem bardzo ciekawe miejsce wzdłuż trzcin. Jest to troszkę głębszy zbiornik od poprzedniego, ale mam nadzieję, że uda się tutaj przechytrzyć jakiegoś ładnego karpia. I dość chwilę już ten zbiornik nie jest dorybiany, dosłownie po kilka sztuk rocznie, także mam nadzieję, że uda się coś wyhaczyć. Wiem, że są naprawdę ładne karpie i amury, może nie zakrawające o rekord Polski, ale na pewno kilkunastokilogramowe. Trzymajcie kciuki, ja wracam na stanowisko i czekam dalej. Zestawy już mam wywiezione, także czekamy.
Witam Was. Jest godzina 22:30. Po jednej straconej rybie udaje się nadrobić zaległości i taki oto niewielki Azjata melduje się. Melduje się na mojej wędce. Przynęta to wczoraj odebrane kulki E12 od Solara, oczywiście pop-up w kolorze różowym. Jak widać, przynosi efekt. Jest to zasługa również regularnego nęcenia kukurydzą. Od kilku dni już jeżdżę i sypię zarówno kukurydzę, jak i pokruszone kulki. No i taki oto efekt. Niewielki, ale piękny amur. Nie przynudzam. Wypuszczam rybę i szykuję się do, no, mam nadzieję, ciepłej nocy. Także trzymajcie się i trzymajcie kciuki.
Cześć, witam Was. Drugie podejście. Troszkę zmieniłem otoczenie, nie zdziwcie się, to jest ten sam zbiornik. Zmieniłem otoczenie, dlatego że to stanowisko, na którym wczoraj miałem rozbity namiot, znaczy inaczej, stanowisko zostało to samo, miejsce rozbicia namiotu cofnąłem po prostu 20 metrów bliżej, żeby nie było błota. Masakra, masakra. Pokażę Wam we wstawkach. Kiedy rano się składałem, wszystko ubłocone, musiałem to czyścić w domu, suszyć namiot, wymyć. Masakra. Także cofnąłem namiot, wolę te 20 metrów dobiec. Nie mam z tym problemów. Czekam. Jestem godzinę po wywózce zestawów, jest 16:38. Niestety rano o godzinie 5 musiałem się zwinąć, bo o 7 musiałem być już w pracy. Co prawda mam urlop, ale mam taką pracę, że niestety z tego urlopu czasem nic nie wychodzi. Czekam, czekam. Przynęty, no to zostawiłem E12, na którą złowiłem wczoraj amura. Natomiast kukurydzę zmieniłem na Clubmixa. Clubmixa 14 tym razem, który sprawdzał mi się na niejednej wodzie. Zobaczymy, no chciałbym się pozbyć tych amurów, w cudzysłowie pozbyć, bo jeśli ma wziąć ładny, no to jak najbardziej. Ale chciałbym złowić jakiegoś karpia. Chciałbym złowić jakiegoś karpia, te amury trzymają się mnie od zeszłego roku strasznie. Nie mówię, że jestem tym zdegustowany, ale fajnie by było, gdyby ta waga rosła w górę, a niestety tylko jeden był takich znacznych rozmiarów, gdzie było naprawdę dał mi dużo satysfakcji. Co mogę Wam powiedzieć? No nic, no jak się pojawią jakieś ryby, no to nagram to dla Was, nie będę Was tu zanudzał. Powiem Wam tylko szybciutko, co troszkę zmieniłem. Wczoraj wywiozłem modelem zdalnie sterowanym, ponieważ mówię, nie chciałem płoszyć sobie ryb. Tak myślałem ja. Natomiast punkt odniesienia wywożąc modelem, zaczekajcie, samochód. Jestem troszkę bliżej drogi dzisiaj, dlatego samochody mogą nam troszkę zagłuszać, jeśli będą przejeżdżać. Punkt odniesienia przy wywózce modelem nie jest taki sam, jak wiadomo, jak wywozimy pontonem. Pontonem kładę zestaw w punkt, wiem gdzie leży, zasypuję to bezpośrednio. Natomiast modelem, owszem, zanęta będzie leżeć bezpośrednio w miejscu, gdzie przynęta. Natomiast ten punkt odniesienia, przekonałem się o tym wczoraj, nie jest taki sam, bo jak wypłynąłem po zestaw, był 2, może nawet 3 metry z boku z miejsca, gdzie chciałem go pierwotnie położyć. Dlatego zrezygnowałem, łódka dzisiaj została w domu. Wywożę sobie pontonem, kładę w punkt, zasypuję. Wiem, że leży na pewno w dobrym miejscu. Jeśli nic się nie będzie działo, to oczywiście do końca zasiadki nie zwijam.
Także na tym stanowisku również będę chciał spędzić majówkę już wspólnie z Mileną. Dlatego trzymajcie kciuki. No już wczorajsza nocka pokazała, że coś się pokazuje. Jedna spinka, jeden wyholowany amur. Mam nadzieję, że majówka planowana na 3 lub nawet 4 nocki przyniesie nam więcej ryb i mam nadzieję, że większych. Dlatego jestem pełen nadziei. Codziennie, codziennie jeżdżę, sypię kukurydzę, kulki i mam nadzieję, że to przyniesie rezultat w postaci pięknych ryb, pięknych kabanów, co oczywiście będziemy chcieli Wam z Mileną pokazać. Tymczasem nie chcę przedłużać tego filmu. Trzymajcie kciuki, a ja no czekam, czekam, oczywiście nagram dla Was, jeśli cokolwiek złowię. Witam Was tego pięknego ranka. Jak się domyśliliście, w nocy pewno nic się nie działo. Ano działo się, tylko niestety, że jedna ryba się spięła, dwa puste brania. Ale to już, no tak już jest, tak już jest, cóż będę tutaj dodawał. Czasem tak bywa, podejrzewam, że amury, ponieważ jestem dość daleko od wędek, no wiadomo, jak go nie zatnę, no to ciężko, ciężko, żeby on sam się zaciął. Myślę, że kto łowi amury, ten wie, o co chodzi.
Piękny dzień, piękny dzień. Miejmy nadzieję, że woda zacznie się już nagrzewać na tyle, że te brania faktycznie eksplodują. Chociaż nie mam na co narzekać. Chciałbym, żeby karpie się ruszyły, ponieważ w tym roku mam złowione 3, ale tylko z rybieniówki. Chciałbym, żeby te karpie się ruszyły, ponieważ wiem, że są tu naprawdę piękne, piękne kabany, ale no, nie chcą na razie współpracować. Nie chcą współpracować. Może zmienię troszkę taktykę, może zrezygnuję częściowo z kukurydzy, rzucę więcej kulek, żeby zniechęcić te amury, no kosztem brań, ale zniechęcić amury do brań, a żeby jakiś <clears throat> piękny karpik skusił się w końcu na mój zestaw. Na majówce będzie ku temu okazja, także przemyślimy. A ja w takim razie kończę. Idę dokończyć kawę. Idę dokończyć kawę. Powoli trzeba będzie się pakować. Jest godzina 9. Jest godzina 9. No ale z doświadczenia wiem, że w dzień ciężko tutaj o brania. Jedyne co, to jeszcze pocieszę się tym pięknym wiosennym słońcem. No i wracam do domu, do żony, do dzieci. A wy tymczasem trzymajcie się i trzymajcie kciuki, bo za tydzień już majówka i chyba najdłuższa moja zasiadka z Milenką wspólna. Ale to zobaczymy.
The secret flame, it burned in shame. Back and forth through all those years. But finally, we both are free. I threw my baggage overboard, I let it go, I cut the cord. You're all that I've been waiting for, so let's go. Tick tock, are you in or are you not? I won't block the door. But tick tock, if you are gonna take a shot, then come at me with all you got or else just let me go. Just let me go.
Oh.